Że choroby rodziców stanowią obciążenie dla dzieci. Znaliśmy koncepcję obciążenia dziedzicznego jeszcze zanim Lombroso napisał swojego Homo delinquens. To obciążenie, które skutkuje osłabieniem odporności ośrodkowego układu nerwowego, zaburza równowagę życia psychicznego i fizycznego. Obciążenie dziedziczne objawia swoje skutki w najgłębszych kierunkach, reprezentuje jedynie zarodek, który rozwija się inaczej, który zostaje przerwany. Może prowadzić do samobójstwa, szaleństwa i zaburzeń nerwowych. Może uczynić kogoś niespokojnym poszukiwaczem przygód lub bezwstydnym ekscentrykiem, ale może również prowadzić do przestępstwa. To, czy jedno lub drugie wystąpi, zależy wyłącznie od okoliczności życiowych, okoliczności zewnętrznych i czynników społecznych, w których dana osoba się rozwija i żyje. W przeciwieństwie do Quetleta, zwolennicy Ambroso całkowicie przeoczyli znaczenie czynników społecznych. Jego zwolennicy wskazują jednak na opublikowane przez nich statystyki przestępczości, podkreślają, że wraz z kongresami antropologów kryminalnych powstała również socjologia kryminalna, że zatem zawsze poświęcali należytą uwagę czynnikom odpowiedzialnym za przestępczość. Jednak bliższa analiza pokazuje, że twierdzenia tego nie należy traktować poważnie. Było ono wielokrotnie podkreślane z absolutną pewnością przez francuskich pisarzy. I musi być stosowane w różnych kierunkach. Jeden przykład spośród wielu. Lombroso i Nger mają tendencję do przypisywania niższej przestępczości kobiet niż mężczyzn psychofizjologicznym różnicom między nimi. Pomijają fakt, że gdyby to było prawdą, przestępczość kobiet byłaby nierówna w porównaniu z przestępczością mężczyzn. 172. Bloki w formacji, tylko środkowy pasek, ale społeczeństwo Wern Krymu kierunek indywidualny porost V zawinąć przez nachylenie udało się Sir Crane Kerr ścieżka przestępczości. Gdziekolwiek kobiety angażują się w walkę o byt, czy to jako robotnice fabryczne, czy konkurując z mężczyznami w nauce, ich przestępczość wzrasta, zjawiska, którego nie da się wyjaśnić z perspektywy antropologii kryminalnej. Inny przykład, Ferri twierdził, że przebieg przestępczości jest bezpośrednio determinowany i wpływa na temperaturę, zima powoduje wzrost przestępczości przeciwko mieniu, podczas gdy lato powoduje wzrost przestępczości przeciwko ludziom, zwłaszcza przeciwko moralności. Pomijając ten ostatni czynnik, jest jednak oczywiste, że jeśli zimą kradzi się więcej, zwłaszcza drewna, niż latem, przyczyna leży jedynie pośrednio w fizjologicznym wpływie zimna, a bezpośrednio we wzroście zapotrzebowania na ogrzewanie i zmniejszeniu dochodów. Zatem warunki społeczne i ekonomiczne również determinują przebieg przestępczości w tym przypadku. Pominięcie tego wpływu, błędna ocena jego decydującego znaczenia, jest również poważnym błędem w innym sensie. Jeśli przyjmiemy, że jednostka może rozwijać się inaczej w zależności od warunków społecznych, w których żyje, to jasne,